Cześć moi drodzy, witam serdecznie w drugim dniu pojedynku pomiędzy mną, kanałem typerskim i Łysym z kanału Obstawiamy. Dla tych, którzy nie wiedzą, jest to pojedynek na typy, typujemy CSGO. Kto po 10 kuponach wykręci mniejszy profit, jest zobowiązany do wpłacenia 1000 zł na cele charytatywne. No ja wczoraj wystartowałem bardzo źle, no i jest to kolejny kupon z rzędu na minus, ja nie wiem, co się dzieje, ale z tego, co sprawdzałem, żaden z nas się wczoraj nie popisał, wszyscy dzisiaj zaczynamy z deficytem. Ja gram sobie na eWinnerze, a eWinner przygotował świetną promocję dla wszystkich nowych graczy. Jeżeli założycie konto z linku rejestracyjnego, który macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem i przy rejestracji wpiszecie kod 190VIP, eWinner po pierwsze zwróci Wam stawkę pierwszego, ewentualnie przegranego kuponu do 190 zł. Stawka ta jest zwracana w formie bonusu, potem trzeba to obrócić 6 razy po kursie 2,5, aby móc środki wypłacić. Po drugie, eWinner podwoi Wasz drugi depozyt do 500 zł i po trzecie, podwoi Wasz trzeci depozyt również do 500 zł. Myślę więc, że to fajna opcja. Teraz konkurs. Co trzeba zrobić, żeby wygrać dodatkowe 50 zł do wykorzystania na eWinnerze? Oczywiście subskrybować kanał Obstawiamy E-sport, zostawić łapę w górę pod tym filmem i w komentarzach wytypować dokładną ilość rund w dzisiejszym meczu pomiędzy Natus Vincere i OG. Dodatkowo w komentarzu wpisujecie swój nick gracza z eWinnera. Jeżeli ktoś konta na eWinnerze nie ma, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Typujemy i bawimy się do godziny 18. Komentarze dodane po tej godzinie, edytowane bądź bez niku gracza z eWinnera, nie biorą udziału w zabawie. Dobra, lecimy z typami. Dzień drugi. Zobaczymy, co będzie. Na początek pojedynek pomiędzy Nemiga i Skate. Mecz w pierwszej rundzie szóstego sezonu LootBet, gdzie wypoczęta drużyna z Białorusi, czyli Nemiga, będzie podejmowała bułgarską formację Skate. Skate w ostatnim czasie rozegrała sporo spotkań i na pewno są rozgrzani. Nemiga po dłuższej pauzie wchodzi na scenę i nie wiadomo tak naprawdę, co można się po nich spodziewać. Poprzedni mecz tych drużyn zakończył się zwycięstwem Nemigi 2-0, dlatego w tym meczu idziemy w over 2,5 map ze względu na dobrze dysponowaną drużynę Skate, która na pewno jest w gazie po wygranym finale na eSpade. Natomiast Nemiga jest na tyle poukładaną drużyną, że powinna ugrać jedną mapę. Do tego dorzucamy sobie przynajmniej jedną mapę wygraną przez Mouse Sports. W ostatnim spotkaniu obu ekip padł wynik 2-1 dla ekipy Karrigana. Dzisiaj myślimy, że będzie podobnie, jednak bezpieczniej wchodzimy w minimum jedną mapkę. FaZe od jakiegoś czasu gra bardzo nierówno i mimo że ten skład ma ogromne możliwości, na ten moment ich nie wykorzystują. Myszy natomiast oprócz wpadki z OG oddali tylko jedną mapę na tym turnieju i był to mecz właśnie z FaZe. Cała reszta to wygrane 2-0, w tym wczorajszy rewanż na OG. Mouse Sports progresują z każdym występem i wygranie jednej mapki dzisiaj wydaje się być bardzo prawdopodobne. No i tutaj zagrany kupon, dwa zdarzenia, łączny kurs 2,38. Dobra, mamy kuponik zagrany. Wygląda to właśnie tak. I zobaczymy, no co ja mam powiedzieć. No już nie wiem, co mówić nawet na temat tych kuponów. Po prostu niech będzie, co ma być. Mam nadzieję, że będzie dobrze. A jak będzie, wszyscy zobaczymy. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia.